Czy kiedykolwiek przyszło ci do głowy, że możesz robić wszystko źle? Często tracimy czas, goniąc za rzeczami, które tak naprawdę nigdzie nas nie prowadzą. Chodzisz cały dzień, ale co z tego masz? Więcej zmęczenia, więcej stresu, a może, co gorsza, tylko pogorszony stan zdrowia. Ale co, jeśli powiem ci, że zamiast tyle chodzić, możesz żyć dłużej i lepiej? Tak, chodź mniej, a żyj więcej. Nie chodzi o to, żeby przestać, ale żeby dokonywać właściwych wyborów, które mogą odmienić twoje życie. Rozwiązanie tkwi w czymś prostym, ale potężnym. W tym wideo pokażę ci, jak drobne zmiany mogą zapewnić zdrowsze, spokojniejsze życie, pełne jakości. To moment, żeby coś zmienić. Obejrzyj film do końca, a jestem pewien, że znajdziesz coś, co robisz źle i dowiesz się, jak to poprawić. Sekret zdrowego starzenia. Zmniejsz aktywność, zwiększ jakość życia. Czy zastanawiałeś się kiedyś, że presja, by utrzymać intensywną rutynę ćwiczeń w starszym wieku, może bardziej szkodzić niż pomagać? Wydaje się, że im starsi jesteśmy, tym więcej się od nas oczekuje. Codzienna rutyna pełna zajęć, intensywne treningi, marsze na długie dystanse i siłownia wypełniona ciężarami. Ale co, jeśli powiem ci, że ciągłe przyspieszanie tempa to nie klucz do zdrowego starzenia? Że rozwiązanie może być właśnie zmniejszenie aktywności. Brzmi sprzecznie, prawda? A jednak to właśnie chcę ci teraz wyjaśnić. Zostań ze mną, bo to może być sekret do zdrowszego, pełnego energii życia. W społeczeństwie wciąż słyszymy, że aktywność fizyczna to podstawa zdrowego starzenia. Ale czy naprawdę musimy za wszelką cenę utrzymywać tempo, które czasem nas wykańcza? Pomyśl o tym przez chwilę. Jakie obrazy przychodzą ci na myśl, kiedy myślisz o starości? Czy to nie przypadkiem maratony lub intensywne treningi? A co, jeśli ta gonitwa odbiera ci siły, zamiast pomagać osiągnąć cele zdrowotne? Wyobraź sobie taki scenariusz. Wstajesz o sześć rano, czując już, że czas cię goni. Codziennie musisz zmagać się z wymagającym treningiem, trzymać się restrykcyjnej diety, a mimo to nie czujesz energii ani motywacji. Brzmi znajomo. Wielu z nas wpada w tę pułapkę. A teraz pomyśl, zamiast zwiększać tempo, co by było, gdybyś po prostu zwolnił? Nie mówię o całkowitym rezygnowaniu z aktywności fizycznej, ale o jej redukcji i skupieniu się na bardziej świadomych, regenerujących praktykach. Kluczem jest równowaga. To tutaj uwalniasz się od presji ciągłego działania i zaczynasz koncentrować się na tym, co naprawdę przynosi korzyść twojemu ciału i umysłowi. Zmniejszenie aktywności fizycznej nie oznacza bierności. To zmiana podejścia. Zamiast biegać maratony co miesiąc, dlaczego nie spróbować spokojnego spaceru na świeżym powietrzu, jogi czy rozciągania? Takie aktywności, choć delikatniejsze, mają ogromny wpływ na ciało. Nie tylko pomagają zachować ruchomość i elastyczność, ale także wspierają regenerację psychiczną i emocjonalną. Główna myśl jest taka: zmniejszając obciążenie fizyczne, redukujesz stres dla ciała, chronisz stawy, mięśnie i więzadła oraz unikasz chronicznego zmęczenia, które może być skutkiem intensywnych ćwiczeń, szczególnie po siedemdziesiątym roku życia. Zamiast wyczerpującego wysiłku, skupienie się na działaniach regenerujących może przynieść długotrwałe poczucie dobrostanu. Wiem, że trudno w to uwierzyć. Presja, by pozostać aktywnym, jest tak silna, że rzadko zastanawiamy się, czy to naprawdę służy naszemu zdrowiu. Ale wyobraź sobie życie z większą energią, bez ciągłego zmęczenia, a jednocześnie w ruchu bardziej delikatnym i zrównoważonym. Sekret wielu starszych osób, które żyją witalnie i zdrowo, tkwi w zmniejszeniu intensywności ćwiczeń i skupieniu się na jakości każdego ruchu, odpoczynku i równowadze między ciałem a umysłem. Pamiętaj, sekret zdrowego starzenia to nie robić więcej, ale robić to, co najlepsze dla twojego ciała i umysłu. I to, mój drogi przyjacielu, jest coś, co większość ludzi po prostu ignoruje. Ale ty nie musisz być w tej grupie. Zamiast gonić za niemożliwym, możesz nauczyć się doceniać odpoczynek i zwolnienie tempa, odkrywając nowy sposób życia z większą energią i satysfakcją. Bądź czujny, bo pod koniec tego filmu zrozumiesz, jak zmniejszenie aktywności może być twoim największym atutem w dążeniu do zdrowszego i szczęśliwszego życia. Zaczynajmy! Świadomy odpoczynek. Sekret pełnego i zrównoważonego życia. Czy wiesz, że odpoczynek jest jednym z najpotężniejszych narzędzi dla naszego zdrowia, ale często bywa pomijany? Jesteśmy tak przyzwyczajeni do bycia produktywnymi, do biegania od jednego zadania do drugiego, że odpoczynek wydaje się czymś opcjonalnym. Tymczasem to, czego wielu nie wie, to fakt, że świadomy odpoczynek jest absolutnie kluczowy dla naszego dobrostanu fizycznego i psychicznego. Jeśli czujesz, że jesteś ciągle zmęczony, zestresowany lub przeciążony, ten film jest dla ciebie. Wyobraź sobie taką sytuację. Budzisz się wcześnie rano, zaczynasz dzień serią obowiązków i zadań, a zanim się obejrzysz, jest już popołudnie, a ty jesteś kompletnie wyczerpany. Pojawiają się bóle ciała. Twój umysł jest przeciążony i zastanawiasz się, jak przetrwasz do końca dnia.
Brzmi znajomo? No właśnie. Taki tryb życia bez przerw jest bardziej powszechny, niż byśmy chcieli. Jednak to właśnie brak świadomego odpoczynku uniemożliwia nam życie w sposób zrównoważony i zdrowy. Czym właściwie jest świadomy odpoczynek? W przeciwieństwie do zwykłego odpoczynku, gdzie po prostu przestajemy coś robić i odłączamy się na chwilę, świadomy odpoczynek wymaga aktywnego zaangażowania w ten proces. Zamiast po prostu odpoczywać, skupia się na regeneracji ciała i umysłu, zapewniając rzeczywiste rozluźnienie mięśni, stawów i układu nerwowego. To intencjonalny odpoczynek, w którym naprawdę pozwalasz sobie na relaks i głębokie naładowanie energii. Co jest w tym najbardziej fascynujące? Przerwy strategiczne w ciągu dnia mogą zmniejszyć bóle, stany zapalne, a nawet poprawić ogólny stan zdrowia. Tak, to prawda. Świadomie odpoczywając, przekazujesz swojemu ciału komunikat, że zasługuje na skuteczną regenerację. Te przerwy nie są luksusem, ale bezpośrednią inwestycją w twoją długowieczność i jakość życia. Kiedy zwalniasz, zwiększasz swoje szanse na bardziej zrównoważone i zdrowe życie. Przykład praktyczny. Wyobraź sobie, że po długim okresie pracy lub intensywnych zajęć fizycznych pozwalasz sobie na chwilę odpoczynku. W tym momencie, zamiast po prostu się zatrzymać i wyłączyć, robisz coś prostego, ale niezwykle skutecznego. Głęboko oddychasz, czujesz, jak napięcie w ciele się rozprasza i przez kilka minut skupiasz się na własnym dobrostanie. Wiesz, co mówią badania naukowe? Wykazano, że przerwy w ciągu dnia nie tylko poprawiają funkcje poznawcze, ale także mogą obniżyć poziom stresu i poprawić funkcjonowanie układu odpornościowego. To oznacza, że zwalniając, dosłownie pomagasz swojemu organizmowi lepiej się bronić przed chorobami i zwiększasz swoją odporność fizyczną oraz psychiczną. Nie mówimy tu o godzinach odpoczynku. Nawet krótkie chwile w ciągu dnia mogą zrobić ogromną różnicę. To może być pięć minut na głębokie oddychanie albo zamknięcie oczu, by na chwilę odciąć się od trosk. Długowieczność zaczyna się od świadomego odpoczynku. To nie tylko życie przez wiele lat, ale życie w zdrowiu i energii. Kiedy dajesz sobie pozwolenie na odpoczynek w sposób aktywny i intencjonalny, budujesz zdrowszą przyszłość, gdzie ciało i umysł mają czas na regenerację. Wyobraź sobie życie pełne równowagi, energii, bez ciągłej presji bycia zajętym. Świadomy odpoczynek przynosi właśnie to, nowy sposób życia, gdzie wewnętrzny spokój i troska o ciało stają się priorytetami. Jeśli czujesz, że ciągle się wypalasz, próbując sprostać wszystkim i wszystkiemu, Być może nadszedł czas, aby przewartościować swoją rutynę i dostrzec znaczenie strategicznych przerw. Włączając świadomy odpoczynek do swojego życia, nie tylko poczujesz więcej energii, ale również obniżysz poziom stresu, poprawisz zdrowie i poczujesz większą harmonię ze swoim ciałem. Jeśli podoba Ci się to, co usłyszałeś do tej pory, wyobraź sobie, jaki wpływ te informacje mogą mieć na Twoje życie. Nie odkładaj tego na później. Polub ten film już teraz i zasubskrybuj kanał, aby dalej dowiadywać się, jak zmienić swoje zdrowie i samopoczucie. Nie chcesz przecież przegapić kolejnych filmów, w których ujawnimy jeszcze więcej sekretów dotyczących tego, jak żyć lepiej i w równowadze. A teraz mam dla Ciebie wyzwanie. Polub ten film i włącz powiadomienia. Dzięki temu za każdym razem, gdy pojawi się nowy materiał z niesamowitymi wskazówkami, będziesz pierwszą osobą, która się o tym dowie. Gotowy na kolejny krok w kierunku bardziej zrównoważonego życia pełnego zdrowia. Opowiem Ci teraz o czymś naprawdę ważnym. Czy wiesz, że odpoczynek może być równie potężny jak aktywność fizyczna? Brzmi to jak paradoks, prawda? Ale uwierz mi, badania naukowe dowodzą, że odpowiedni odpoczynek może być skuteczniejszy niż godziny intensywnych ćwiczeń. Jeśli masz ponad sześćdziesiąt lat, zrozumienie, jak strategiczny odpoczynek może odmienić Twoje życie i zdrowie, jest kluczowe. Nauka o strategicznym odpoczynku. Badania pokazują, że w miarę starzenia się nasze ciało inaczej reaguje na aktywność fizyczną. Na przykład badania przeprowadzone przez Uniwersytet Harvarda wykazały, że dla osób starszych aktywna regeneracja i jakościowy odpoczynek mogą przynieść większe korzyści niż intensywny wysiłek fizyczny. Dlaczego? Ponieważ podczas świadomego odpoczynku organizm ma szansę regenerować komórki, zmniejszać stany zapalne i wzmacniać układ odpornościowy. Możesz zapytać, jak to działa w moim przypadku? Odpowiedź jest prosta: jakość zamiast ilości. Zamiast przeciążać organizm intensywnymi zajęciami, świadomy odpoczynek pozwala odzyskać energię i witalność. Badania pokazują, że dla osób powyżej siedemdziesiątego roku życia regeneracja jest kluczowa. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że ciągłe forsowanie organizmu może prowadzić do urazów, osłabienia mięśni i wzrostu stresu. Odpoczynek, wręcz przeciwnie, wspomaga regenerację, odbudowę i wydłuża życie. Jak odpoczynek może natychmiast poprawić Twoje zdrowie? Tutaj kryje się prawdziwa moc strategicznego odpoczynku. Rezerwując chwilę przerwy w ciągu dnia, czy to poprzez krótką drzemkę, głęboki oddech, czy po prostu siedzenie i relaks, robisz swojemu ciału ogromną przysługę.
Nie chodzi tylko o uniknięcie zmęczenia. Chodzi o danie mięśniom i stawom czasu na regenerację. Co więcej, odpoczynek ma zdolność redukcji stresu i poprawy funkcji umysłowych. Osoby starsze, które regularnie robią przerwy w ciągu dnia, mają niższy poziom kortyzolu, hormonu stresu i jednocześnie poprawiają pamięć oraz jasność umysłu. Czy wiesz, że strategiczny odpoczynek może nawet zmniejszać przewlekłe bóle i poprawiać elastyczność ciała? Tego rodzaju odpoczynek aktywuje naturalne procesy leczenia organizmu i zapobiega zużyciu stawów, co jest szczególnie ważne w starszym wieku. Wyobraź sobie, co może się stać, gdy zaczniesz priorytetowo traktować świadomy odpoczynek. Możesz zapytać, jak mogę to wdrożyć w moim życiu? Odpowiedź tkwi w regularnym i celowym wprowadzaniu strategicznego odpoczynku. Oznacza to planowanie przerw w ciągu dnia, efektywny sen w nocy i zapewnienie organizmowi czasu na regenerację przed podjęciem kolejnych aktywności. Nie chodzi o robienie mniej, ale o optymalizację tego, co już robisz, aby osiągnąć najlepsze możliwe rezultaty dla swojego zdrowia fizycznego i psychicznego. Nie bagatelizuj mocy dobrego odpoczynku. To nie luksus, to konieczność. Priorytetowe traktowanie odpoczynku to inwestycja w zdrowie na przyszłość. Strategiczny odpoczynek nie tylko zmniejsza ryzyko urazów i poprawia funkcje umysłowe, ale także przygotowuje ciało na życiowe wyzwania, umożliwiając starzenie się w zdrowiu i równowadze. Ochrona stawów i zwiększenie energii. Wraz z wiekiem nasze ciało przechodzi naturalne zmiany, a jedną z najważniejszych obszarów, które wymagają uwagi, są stawy. Z wiekiem stawy mogą stać się bardziej podatne na ból i osłabienie. Nie oznacza to jednak, że musisz rezygnować z aktywności fizycznej. Sekret tkwi w ochronie stawów podczas inteligentnego, zrównoważonego i przyjemnego ruchu. Jeśli chcesz starzeć się z większą witalnością i zdrowiem, niewielkie zmiany w rutynie mogą mieć ogromne znaczenie. A co, jeśli powiem ci, że kluczem nie jest ćwiczenie więcej, ale to, jak ćwiczysz? Ruchy płynne, z odpowiednim obciążeniem, przynoszą znacznie więcej korzyści dla stawów. Pomagają poprawić krążenie, zwiększyć elastyczność i, co najważniejsze, zmniejszyć ryzyko urazów. Ćwiczenia o niskim wpływie na stawy. Ćwiczenia o niskim wpływie, takie jak spacerowanie, pływanie, joga czy pilates, to idealne opcje dla tych, którzy chcą wzmocnić ciało, nie obciążając stawów. Klucz tkwi w znalezieniu radości w ruchu, bez przekraczania granic swojego ciała. Kiedy pozwalasz sobie na delikatniejsze ruchy, nie tylko chronisz stawy, ale także zyskujesz stały zastrzyk energii. Aktywności, które nie przeciążają organizmu, wspomagają krążenie, co skutkuje większą witalnością w ciągu dnia. Ale jak to może odmienić twoje życie? Wyobraź sobie budzenie się każdego dnia z większą energią, bez uczucia sztywności w stawach czy nadmiernego zmęczenia. Wprowadzenie ćwiczeń, które szanują twoje granice i chronią stawy, to inwestycja w lepszą jakość życia i długowieczność. Ruch nie musi być walką z własnym ciałem, może stać się twoim sprzymierzeńcem, pomagając utrzymać aktywność w zdrowy i zrównoważony sposób. Jeśli zastanawiasz się, co możesz zrobić, by chronić swoje stawy i zwiększyć energię, odpowiedź jest prosta. Ruszaj się z rozwagą i miłością do swojego ciała. Znajdź radość w każdym ruchu i pozwól sobie prowadzić aktywne życie bez nadwyrężania granic. To klucz do zdrowego, pełnego energii i dobrostanu starzenia się. A teraz pytanie do ciebie. Czy próbowałeś kiedyś łagodniejszych ćwiczeń i poczułeś różnicę w energii i zdrowiu stawów? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach, chętnie o nich usłyszę. Chwila przerwy, energia i jasność umysłu. Czy kiedykolwiek czułeś się wyczerpany, przytłoczony mentalnie, szukając czegoś prostego, co mogłoby o twoją energię? A co, jeśli powiem ci, że odpowiedź tkwi w małych przerwach, które na co dzień ignorujesz? Odkryjmy, jak świadome chwile pauzy mogą być kluczem do ożywienia twojego ciała i umysłu, zapewniając więcej energii i dobrostanu każdego dnia. Wyobraź sobie taką scenę. Jesteś w trakcie intensywnego dnia, biegasz od zadania do zadania, rozmawiasz bez końca. Teraz zatrzymaj się na chwilę. Weź głęboki oddech. Czujesz, jak to proste działanie zaczyna uspokajać twoje ciało. Świadome oddychanie to jeden z największych darów, jakie możesz sobie ofiarować. Wystarczy kilka minut, by spowolnić tempo myśli i przywrócić energię fizyczną oraz emocjonalną. Dlaczego takie przerwy są tak potężne? W ciągu dnia jesteśmy stale połączeni z pracą, technologią czy własnymi zmartwieniami. Ten nieustanny napływ bodźców męczy mózg i ciało. Krótkie chwile odłączenia pozwalają na regenerację energii, większą jasność umysłu i lepsze podejmowanie decyzji. Spróbuj zaczynać od głębokiego oddychania. Nie chodzi tylko o oddech, ale o świadome, spokojne oddychanie przez chwilę. Obserwacja natury drzewa, nieba, szumu wiatru również przynosi poczucie połączenia z otoczeniem i teraźniejszością. Wyobraź sobie, że wprowadzasz takie chwile w ciągu dnia jako codzienną praktykę. Każda przerwa staje się krokiem w stronę odbudowy witalności i odświeżenia umysłu. Dzięki temu twoje emocje są bardziej stabilne, a ciało lepiej współgra z twoimi potrzebami.
Przykład. Gdy czujesz się przeciążony, zamknij oczy, oddychaj głęboko przez trzydzieści sekund, skupiając się na naturze wokół ciebie. To może wystarczyć, by odwrócić zmęczenie i nadać nowy rytm twojemu dniu. A co by się zmieniło, gdybyś stosował takie przerwy dwie do trzy razy dziennie? Spróbuj przez tydzień i zobacz subtelne, ale potężne efekty. Doceniaj małe radości życia. Zastanawiałeś się kiedyś, ile drobnych radości umyka ci każdego dnia. W pędzie za wielkimi celami łatwo zapomnieć o małych rzeczach, które nadają życiu sens. Ale to właśnie one są kluczem do bardziej szczęśliwego, zrównoważonego życia. Zatrzymaj się i zauważ, jak małe momenty mogą przynieść więcej satysfakcji niż największe osiągnięcia. Oto tłumaczenie z uwzględnieniem polskich wyrażeń i dialektów. Czy zauważyłeś, jak często tak bardzo skupiamy się na osiągnięciu kolejnego wielkiego kroku, nowej pracy, dużego projektu czy wymarzonej podróży, że przegapiamy te małe, ale niesamowicie potężne chwile? Prawda jest taka, że to właśnie te drobne rzeczy, jak uśmiech bliskiej osoby, spokojna rozmowa czy delikatny dźwięk deszczu uderzającego o okno, potrafią odmienić nasz dzień. To właśnie te momenty są prawdziwymi darami życia. Czy wiesz, że skupiając się na tych drobnych radościach, możesz wprowadzić do swojego życia więcej spokoju i zadowolenia? Zamiast żyć w ciągłym pościgu za więcej, więcej sukcesu, więcej dóbr materialnych, więcej uznania, co by było, gdybyś zmienił swoją perspektywę i zaczął doceniać to, co już masz wokół siebie. Często, gdy zwalniamy tempo, odkrywamy, że prawdziwe zadowolenie płynie z prostych, ale głęboko znaczących rzeczy. To te chwile spokoju w środku zabieganego dnia, to spojrzenie na małe piękno codzienności, które umyka w pośpiechu za czymś większym. I co najważniejsze, te drobne radości nie wymagają żadnego nadzwyczajnego wysiłku. One tam są, czekając, aż je zauważysz. Uśmiech przyjaciela, gest czułości ukochanej osoby, świeże poranne powietrze, czy moment ciszy, gdy słuchasz swojej ulubionej muzyki. Magia tych małych chwil polega na tym, że przypominają nam, co naprawdę się liczy i dają nam tę niezbędną przerwę w codziennym chaosie. Ale co jest jeszcze ciekawsze, skupianie się na tych małych radościach ma wpływ nie tylko emocjonalny, ale także fizyczny i mentalny. Naukowcy potwierdzają, że chwile wdzięczności i doceniania prostych rzeczy mogą poprawić ogólne samopoczucie, zredukować stres, a nawet wzmocnić układ odpornościowy. Dzieje się tak dlatego, że kiedy skupiamy się na tym, co pozytywne i co przynosi nam przyjemność, nasz organizm wydziela hormony, takie jak oksytocyna, które promują uczucia szczęścia i dobrostanu. Oto wielki sekret.
Zamiast czekać, aż osiągniesz wielki cel, by poczuć się spełnionym, co by było, gdybyś zaczął już teraz doceniać małe momenty? Zapach świeżo zaparzonej kawy, uczucie ciepłego uścisku, delikatny szum liści poruszanych wiatrem. Wydaje się to proste, ale właśnie to sprawia, że życie staje się bogatsze i bardziej znaczące. A co najlepsze, te drobne radości są darmowe i zawsze na wyciągnięcie ręki, niezależnie od tego, gdzie jesteś w swoim życiu. Masz ochotę na wyzwanie. Przez tydzień spróbuj skupić się na małych radościach w swoim dniu. Zwróć uwagę na chwile, które zwykle umykają, jak uśmiech nieznajomego na ulicy, zapach starej książki, czy śpiew ptaka o świcie. Zapisuj te chwile, a na koniec tygodnia zastanów się, jak się czułeś, co zmieniło się w twojej energii, w twoim spojrzeniu na codzienność. Gwarantuję, że pod koniec tygodnia zauważysz emocjonalne bogactwo w tych małych rzeczach, które wcześniej nie miały dla ciebie większego znaczenia. To właśnie te momenty są tajemnicą prawdziwego szczęścia. Życie to nie tylko to, co osiągamy, ale to, jak przeżywamy każdą chwilę, choćby najmniejszą. Doceniając małe radości, zaczynasz pielęgnować stan zadowolenia, który pochodzi z wewnątrz w sposób znacznie trwalszy niż jakiekolwiek zewnętrzne osiągnięcie. Na co więc czekasz? Już dziś zwolnij. Rozejrzyj się wokół siebie i znajdź coś małego, co możesz docenić. Bo szczęście nie tkwi w wielkich osiągnięciach, ale w prostych szczegółach, które czynią życie niezwykłym. Podziel się w komentarzach, którą drobną radość zaczniesz bardziej doceniać. A może podzielisz się z nami chwilą, którą ostatnio odkryłeś i która uczyniła twój dzień lżejszym. Wspólnie celebrujmy te małe, ale potężne radości życia. Na koniec chciałbym zostawić cię z potężną refleksją. Chodź mniej, żyj więcej. Tak, dobrze słyszysz. Często tak bardzo obsesyjnie pędzimy do przodu, gonimy za kolejnymi celami i osiągnięciami, że zapominamy o prawdziwym sekrecie długiego i szczęśliwego życia. Sekret nie tkwi w tym, by chodzić więcej, ale w tym, by robić świadome przerwy, zwolnić i skupić się na jakości tego, co robimy, a nie na ilości. Mądrość życiowa, którą dziś się z Tobą podzieliłem, może być kluczem do pozytywnej i trwałej zmiany. Czasem największa inspiracja wynika z prostych zmian w naszym tempie i codziennych wyborach. Nie musisz się spieszyć, by dobrze żyć. W rzeczywistości, gdy zwolnimy i pozwolimy sobie na chwilę świadomego odpoczynku, tworzymy przestrzeń potrzebną do prawdziwej transformacji naszego zdrowia, energii, a nawet szczęścia. Teraz wszystko zależy od Ciebie. Co opowiesz na pozytywną zmianę już dziś. Zwolnij tempo, pozwól sobie na odpoczynek i zobacz, jak zaczynasz żyć więcej i lepiej. Pamiętaj, prawdziwa mądrość życiowa nie polega na ciągłym byciu zajętym, ale na umiejętności robienia strategicznych przerw, by odzyskać siły i o energię. Choć mniej, żyj więcej. Jeśli czujesz, że ten filmik dał Ci nową perspektywę na życie, nie zapomnij polubić go i zasubskrybować kanału, aby uzyskać więcej motywacyjnych i inspirujących treści. Wspólnie zmierzajmy ku przyszłości pełnej równowagi, szczęścia i rozwoju osobistego. Do zobaczenia w następnym filmiku. Jeśli chcesz drugą część tego materiału, zostaw w komentarzach hasło choć mniej, żyj więcej. Żebym wiedział, że dotrwałeś do końca i chcesz kontynuację. Nie zapomnij też podzielić się swoimi refleksjami o tym, jak zwolnienie tempa może być kluczem do Twojego rozwoju osobistego.